Witam wszystkich. Dziś wiadomości na temat, dlaczego powinieneś jednak kupić jedzenie na zapas twojej lodówki. Jeżeli myślisz, że Ciebie to zainteresuje, to zapraszam na odcinek. Cześć, ja nazywam się Maciek. Wszystko, co tutaj powiem, jest tylko i wyłącznie moim zdaniem. Dzisiaj bardzo szybko, jest już późno, więc zaczynamy. Jak wiecie, Bitcoin spada przez cały dzień, mniej więcej tak jak powiedzieliśmy to na ostatnich paru odcinkach, mimo iż wszystko szło do góry, nie podobała mi się właśnie ta tygodniówka, która zareagowała. Tu jest dobry, bardzo dobry tutaj tak zwany supply zone, że puszczają sprzedawcy wszystko po takich cenach. Czekałem, aż się otworzy giełda. Pamiętacie, jak narysowałem ten taki wykres? Proszę bardzo, giełda właśnie robi taki zoom jak tutaj, a nie V-shape recovery. To znaczy, że jest niepewność na rynku, ok? Ale nie o tym chciałem powiedzieć. Pamiętacie, jak mówiłem, że złoto będzie jeszcze szło do góry? I dojdzie, prawdopodobnie dojdzie do 1746, gdyż jest tutaj ogromna ilość jeszcze mocy na dniówce. Jednak na tygodniówce już no, nie jest tak dobrze. Więc będzie taki retrace, powiedziałbym, do tego poziomu 1650 lub mniejszego. Gdzieś mniej więcej dotąd, do tego punktu wsparcia tutaj. Ale zanim tak będzie, świeca tutaj musi zamknąć się powyżej właśnie tego oporu, powyżej właśnie 1685 i wtedy pofiluje jeszcze dalej i jeszcze wyżej. Ale dlaczego o tym powiedziałem? To nie są to jakieś wyznaczenia tak zwane z orbity. Zaraz wam pokażę. Powłączam tylko te wszystkie przyciski. Proszę bardzo. Jeżeli weźmiemy sobie tygodniówkę, to patrzcie. Ten ruch tutaj był taki sam jak ten. Ten urósł, a ten urósł, ale przeszkodził mu ten właśnie ta wyprzedaż na SP500. I spójrzcie, mamy tutaj wzrost o powiedzmy o 10%. Mamy tutaj wzrost o 10%. Mamy potem tą kumulację, tu mamy tą kumulację i potem wzrost tej kumulacji, wzrost tej kumulacji 8%. Mniej więcej tutaj. Brakuje nam jeszcze 1727. Zobaczymy, czy ta analiza tak zwanej powtarzalności się sprawdzi. Ok, później możemy zobaczyć retrace, czyli jeżeli dojdziemy, powinniśmy spaść mniej więcej o 7%, powinniśmy spaść mniej więcej o Od 5 do 7%. Więc jeżeli dojdziemy sobie na tych 1700, to spadek na poziomie 7%, 6% będzie mniej więcej na 1613, czyli tyle, ile wynosi nasz tutaj dolny poziom tego wsparcia. Albo tutaj mniej więcej tego. Więc pierwszy retrace będzie 1650, a później drugi do 1000 mniej więcej tutaj, w tym okresie. No, także to tyle, jeśli chodzi. Chciałbym Ci pokazać o tym, jak kiepsko stoi gospodarka, więc o SP500 już mówiłem. Bieda, ale tutaj co się dzieje? Spójrzcie. Nasz crude oil, znaczy nasz copper jest coraz niżej i w tej chwili sięga już tego drastycznego tutaj wsparcia, co tu pokazałem, tego punktu mocnego i lekko się odbija, ale trend jest taki bardziej tutaj do dołu. Jeśli spojrzymy sobie na MACD, zobaczcie, MACD silnie sięga do dołu. Co prawda histogram troszeczkę pokazuje wzrostu, ale nie wygląda to za dobrze. Więc jeżeli tak kiepsko stoi właśnie miedź, a zobaczcie, olej, bum, spadł niżej. W tej chwili mamy duży, duży, duży head and shoulders i ropa może spaść do poziomu, o, powiedzmy więcej tutaj, ropa może spaść do poziomu o, 11 lub 10. No zobaczymy, czy takie coś w ogóle będzie. Będzie to od lat, zobaczcie, to by się pokrywało 10 dolarów, tak jak było to mniej więcej w 98. To będzie oznaczało ogromny kryzys. Zaraz dlaczego powiem, o co chodzi. Miedź jest wykorzystywana praktycznie w każdym urządzeniu, w każdej dziedzinie, w budownictwie, w elektronice, w samochodach, w gdziekolwiek chcecie. Stosowana jest miedź, ok? W urządzeniach medycznych miedź. Olej natomiast, ropa jest używana w transporcie, więc jeżeli jest spadek ceny, to jest małe zapotrzebowanie, więc jest oversupply, czyli po prostu demand, ten zapotrzebowanie jest małe, więc cena spada, prawda? Tak samo jest z miedzią. I teraz jeszcze, dlaczego powinniście zacząć naprawdę kupować jedzenie? Patrzcie, tu jest taki artykuł, ok, o eksporterach z Chin. Dobrze? Patrzcie, co głównie eksportowane jest z Chin? Pojazdy, tekstylia, mobilne telefony, meble, składniki na meble, różne obuwie, maszyneria jakaś, elektronika, jakieś tam rowery, monitory, praktycznie wszystko, ok? Co ciekawe, wszystko pochodzi właśnie z tego Wuhan miasta. Tam jest główna taka dystrybutornia. Więc nie mogę wymawiać tego, oczywiście tego imienia, co się dzieje teraz, tej nazwy.
Ale zobaczcie, jak waszym zdaniem to wygląda? Nagle zakończyła się trade war, tak? Nagle w tym miejscu wybucha jakaś epidemia. W tym, nie w innym, tylko akurat w tym miejscu, gdzie wszyscy mają swoje supply i zaczynają się te ich łańcuchy dostaw. Nagle w tym miejscu, tak? I nagle w tym miejscu jest taki wirus, który się przerzuca ze zwierząt na ludzi i tam atakuje wszystko. Nagle tak wszystko razem to jest związane. Pięknie, prawda? Nagle nie ma hand sanitizerów, prawda? Starzy ludzie są bardziej zainfekowani tym. Brakuje pieniędzy na emerytury. No nie wiem, nie wiem. Gotówka jest w kwarantannę. Ile jeszcze trzeba punktów, żeby ludzie to zauważyli, prawda? I tutaj mamy top 10 importers and exporters, czyli importerów i eksporterów z US. Eksporterzy, importerzy. Spójrzcie, takie firmy jak Walmart, Target, IKEA, Philips, Samsung i inne, to są eksporterzy z Chin i biegną tutaj właśnie do USA i do Europy. Zobaczcie, to są firmy, które po prostu zaopatrują cały świat w różne rzeczy. Więc jeżeli takie części samochodowe różne i na przykład, nie wiem, meble, części samochodowe, elektronika, takie rzeczy będą wstrzymane, to pamiętajcie, że ci ludzie nie pójdą do pracy, bo te fabryki będą zatrzymane. Jeżeli te fabryki będą zatrzymane, to ci ludzie szybko stracą tą pracę, a te zakłady będą albo po prostu tymczasowo zatrzymane w ogóle w stan takiej jakby letargu i to spowoduje, że nie będzie na przykład dostaw innych rzeczy. Firmy kurierskie przestaną działać. A co będzie, jak zabraknie jedzenia właśnie w sklepach? Właśnie o tym mówię. Jak jest naruszony system łańcuchów dostaw, mogą być problemy w dostarczaniu różnych rzeczy. Mogą być problemy w dostarczaniu zapasów. Więc na jakiś czas może być naprawdę problem. Pamiętajcie, ten kanał jest bardzo mały i mało ludzi go ogląda w porównaniu z innymi kanałami, na których nie mówią o tych rzeczach tak dosadnie, ok? Więc wy już o tym możecie wiedzieć. Jak podałem to w odcinku specjalnym, co możecie zrobić z wiedzą na tym kanale, to zastosujcie ją. Nie czekajcie, aż po prostu sąsiad was wyprzedzi, tylko zróbcie to pierwsi. Już będziecie zabezpieczeni. Przecież to nic się nie stanie, jak kupicie, nie wiem, ryżu i jakieś żarcie w puszkach. A nuż to się stanie. A nuż wasza fabryka Samsung koło was albo dostawca telewizorów splajtuje i wtedy co ci ludzie zrobią? Szybko rozniesie się fama, a rzeczy szybko znikają, jak to jest postawione we Włoszech. Więc pamiętajcie, używajcie swojego mózgu. Pamiętajcie, nic nie jest pewne, jest tylko szanse. Są tylko szanse. Więc żegnam się z wami i na razie, do jutra.